Za historiami o zmartwychwstaniu Jezusa w Biblii kryje się wiele tajemnic. Dzisiaj opowiem wam jedną z nich. Ale na początku jedna bardzo ważna informacja. Chronologicznie listy apostoła Pawła zostały napisane jako pierwsze. Ewangelie zostały napisane później. W pierwszym liście do Koryntian apostoł Paweł pisze, że pierwszą osobą, której objawił się zmartwychwstały Jezus, był apostoł Piotr, a później Jezus ukazał się innym. Ale chwila. Przecież oni wszyscy byli mężczyznami. W Ewangeliach czytamy, że to kobiety widziały zmartwychwstałego Jezusa jako pierwsze. O co tutaj chodzi? Niektórzy powiedzą, że skoro Ewangelie zostały napisane później, to te historie zostały zmyślone. No ale teraz pomyślmy. W pierwszym wieku istniały różne uprzedzenia wobec kobiet. Co jest więc bardziej prawdopodobne? To, że na początku istniały historie, że Jezus ukazał się mężczyznom, a później chrześcijanie celowo zmienili te historie na to, że ukazał się pierw kobietom? Biorąc pod uwagę te wszystkie uprzedzenia wobec kobiet istniejące w pierwszym wieku, to chrześcijanie by chyba sobie tym zaszkodzili, prawda? Raczej druga możliwość jest bardziej prawdopodobna. To znaczy, że te historie, że to kobiety widziały zmartwychwstałego Jezusa jako pierwsze, były starsze, a później je zmarginalizowano. Łatwiej było przekonać niedowiarków, opierając się na zeznaniach mężczyzn. Oczywiście ja nie mówię, że to jest spoko. Ja mówię, że takie po prostu były realia w pierwszym wieku. Ponadto, co my wiemy o Marii Magdalenie, która rzekomo widziała Jezusa jako pierwsza? Prostytutką to ona nie była, ale według różnych starych tradycji to była opętana, miała w sobie demony, dopóki Jezus jej nie uleczył. Dla niektórych oznaczało to, że nie do końca była stabilna psychicznie, więc nie była wiarygodna. To, że to ona widziała zmartwychwstałego Jezusa jako pierwsza, nie wszystkim się podobało. Starali się to zmarginalizować. Zauważmy, że według niektórych narracji to sam Jezus mówi do niej, aby powiedziała jego uczniom o całym tym zajściu, a według innej narracji to anioł do niej to mówi. Być może niektórzy chrześcijanie celowo zmienili Jezusa na anioła. Maria nie widziała zmartwychwstałego Jezusa. Ona widziała tylko anioła. Dla niektórych to będzie dowód, że chrześcijanie od samego początku coś tam kombinowali. Ale pokazuje nam to także to, że oni nie zmyślili tej historii. Maria rzeczywiście myślała, że coś widziała. I chrześcijanie czuli się trochę z tym niepewnie, więc starali się to zmienić. Ale doświadczenie było autentyczne. Oczywiście, kiedy mówię, że było to autentyczne, to mam na myśli tylko to, że ktoś coś widział i w to wierzył, a nie, że na przykład kłamał, albo że ktoś później to wymyślił. Według profesora Barta Ehrmana, który prywatnie jest ateistą, to wyznanie, o którym wspomniałem, czyli to wyznanie apostoła Pawła, znajdujące się w pierwszym liście do Koryntian, jest bardzo, bardzo stare. Pochodzi z czasów, kiedy apostoł Paweł nie był nawet wśród zwolenników Jezusa. To znaczy, że powstało, kiedy apostoł Paweł jeszcze prześladował wyznawców Jezusa. A jeżeli tak, to ta tradycja o Marii Magdalenie widzącej zmartwychwstałego Jezusa jest jeszcze starsza. To nam pokazuje, że te historie o zmartwychwstałym Jezusie, niezależnie czy je przyjmujemy, czy odrzucamy, pojawiły się wśród chrześcijan bardzo szybko po jego śmierci.